W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam najbardziej tajemnicze przypadki zaginionych osób. Jeśli znacie jakiś przypadek, gdzie znajoma Wam osoba zaginęła, możecie napisać w komentarzu przebieg tej sytuacji, z chęcią poczytamy. Tymczasem zachęcam Was do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnej dawki wiedzy oraz nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli film Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. 10. Jimmy Hoffa. W wieku 18 lat mężczyzna ożenił się z Josephine Poszywak, 18-latka pracująca w pralni w Detroit, która była pochodzenia polskiego. Małżeństwo miało razem dwójkę dzieci, a w 1923 roku Jimmy został zaproszony, by dołączyć do Teamsters of Detroit. Był to związek dla kierowców ciężarówek i magazynierów w Indianie, a dzięki ogromnemu zaangażowaniu i wpływom mężczyzna organizacja szybko stała się jedną z najpotężniejszych organizacji zawodowych w Stanach. Jimmy był jednak świadomy, że osiągnął to wszystko w dużej mierze przez robienie interesów z wieloma niebezpiecznymi gangsterami. I mimo tego, że w 1946 roku został prezydentem całego związku, to w roku 1967 został skazany na pobyt w więzieniu trwający 13 lat za próbę przekupstwa. Został ułaskawiony przez samego prezydenta pod obietnicą, że zaprzestanie wszystkich swoich przestępczych działań. Wyszedł z więzienia w 1971 roku i próbował wrócić na swoje stanowisko w firmie, a po 4 latach, kiedy sam już miał 62 lata, został wpisany na oficjalną listę zaginionych osób. Ostatni kontakt miała z nim żona w 1975, kiedy zadzwonił do niej z budki telefonicznej, oświadczając, że czeka na spotkanie z trzema mężczyznami w celach biznesowych. Chwilę później pracownik restauracji, przy której się znajdował, widział go wsiadającego do pewnej ciężarówki, a koło niego znajdował się tajemniczy obiekt nakryty kocem. Istnieje więc wiele teorii związanych z tym, co stało się z mężczyzną. Jedna z nich mówi o tym, że został on zabrany do New Jersey, gdzie jego ciało zostało zmieszane z cementem użytym do budowy stadionu, lub jego ciało zostało pochowane w fundamentach hotelu, który należał do organizacji Jimmy'ego. W domysłach mówi się, że to właśnie lider tej organizacji porwał Jimmy'ego i zakończył jego żywot. 9. Michael Rockefeller. Rodzina Rockefellerów pochodząca z Ameryki jest jedną z najbogatszych i najbardziej wpływowych na całym świecie. Zajmują się głównie polityką i bankowością, a Michael był synem przyszłego prezydenta USA Nelsona Rockefellera. 17 listopada 1961 roku w celach biznesowych Michael razem z pewnym antropologiem płynęli ogromnym kajakiem około 5 km od brzegu, kiedy ten nagle został przewrócony. Pomoc nie nadchodziła do nich przez bardzo długi czas, a mężczyzna był już bardzo znudzony i postanowił, że sam da radę dopłynąć do brzegu. Więc 19 listopada, kiedy miał już dość czekania, zaczął płynąć do brzegu o własnych siłach. W tym momencie prąd wodny oddalił ich kajak aż o 19 km od brzegu, więc mówiono jest, że Rockefeller zmarł na skutek wyczerpania i utonięcia. Nikt jednak do dzisiaj nie znalazł jego ciała, więc nie można być pewnym, że w tamtym momencie zniknął z naszej planety. Niektórzy twierdzą też, że Michael został zabity i zjedzony przez tamtejsze plemię Asmat, które określa się kanibalami. 8.
Claudia Lawrence. Stosunkowo jej zaginięcie wydarzyło się bardzo niedawno. Kobieta była szefową kuchni na Uniwersytecie York, kiedy słuch po niej zaginął w marcu 2009 roku. Po skończeniu pracy wróciła do domu, a kolejnego dnia już się w niej nie pojawiła. Wtedy właśnie zostało zgłoszone jej zaginięcie, gdy nikt nie mógł nawiązać z nią kontaktu. Policja przeszukała jej mieszkanie i nie znalazła nic podejrzanego, ale krótko potem wyszło na jaw, że kobieta była w kilku romantycznych związkach. Wydaje się to całkowicie normalne, ale niektórzy ci mężczyźni mieszkali na Cyprze i mogli być powiązani z jej zaginięciem. Jeden z nich był widziany w pobliżu jej miejsca zamieszkania. Znika z kamery na minutę i znów pojawia się na nagraniu. Ma coś zarzucone na ramieniu i od razu widać, że coś bardzo go niepokoi. Śledztwo trwające aż 4 lata wykazało, że telefon Claudii został celowo wyłączony po południu w dniu jej zaginięcia, 18 marca. Kobieta została uznana za zmarłą, ale jej rodzina aż do dzisiaj ma nadzieję na odnalezienie się jej i zobaczenie kiedyś. 7. Brandon Swanson. Sprawa uznawana za jedną z najbardziej tajemniczych, na którą nie ma właściwego wytłumaczenia. 19-latek zadzwonił do swoich rodziców w nocy z 13 na 14 maja 2008 roku z prośbą o przyjechanie po niego z powodu wypadku samochodowego. Wypadek miał mieć miejsce zaledwie 10 minut od jego domu. Jednak kiedy rodzice dojechali do podanej lokalizacji, samochód chłopaka nie był widoczny. Brandon dawał sygnały świetlne rodzicom, wyłączając i włączając światła w samochodzie, aczkolwiek ci nadal nie byli w stanie go zauważyć. Zaczęli się denerwować i nastolatek w końcu stwierdził, że zmierza w kierunku domu swojego kolegi. Ojciec Brandona miał przyjechać po niego, cały czas rozmawiając z nim przez telefon. Udał się następnie przez wskazane przez syna miejsce. Po chwili połączenie zostało przerwane i był to ostatni raz, kiedy ktokolwiek rozmawiał z chłopcem. Nikt nic nie wiedział o chłopaku, a słuch o nim zaginął, nawet jego kolega, u którego rzekomo miał się tej nocy znaleźć. Policji udało się zlokalizować jego pojazd aż 40 km od miejsca, które na początku wskazywał i nic nie zapowiadało na to, że inne osoby brały udział w tym zdarzeniu. Mimo policyjnego poszukiwania chłopaka razem z psami, które trwało aż 3 tygodnie, żaden ślad nie został znaleziony. Wszystkie pobliskie lasy i rzeki w pobliżu zostały przeszukane, a Michaela po prostu nigdzie nie było. 6. Brandon Lawson. Ta sprawa znajduje się na liście bardzo nietypowych zaginięć. W dniu zaginięcia Brandon był 26-latkiem, który pomimo swojego młodego wieku był już ojcem aż czwórki dzieci. 8 sierpnia 2013 roku wyszedł z domu po kłótni ze swoją partnerką. Około północy znajdował się na autostradzie wychodzącej z San Angelo, kiedy nagle zabrakło mu paliwa. Zadzwonił do brata, który chwilę później już jechał mu pomóc. Moment po tym musiało wydarzyć się coś niebezpiecznego, bo śledztwo wykazało, że Brandon wykonał połączenie alarmowe na numer 911. Gdy brat wraz z policją dojechali na podane przez mężczyznę miejsce, nie było tam śladu Brandona, jego telefonu czy też kluczyków. Chwilę po tym jednak Brandon skontaktował się ze swoim bratem, który usłyszał, że ten biegnie przez jakieś pole i strasznie krwawi. To było ostatnie połączenie nawiązane z Lawsonem, a lokalizacja telefonu o 1:19 tego dnia wykazało, że był oddalony aż o 6 km od swojego samochodu.
Jak znalazł się on tak daleko od auta w tak krótkim czasie, pozostaje zagadką. Służby policyjne i jego rodzina twierdzą, że mógł być świadkiem handlu narkotykowego lub nawet gorszego. Znalazł się w złym miejscu o złej porze, więc został za to ukarany. Nigdzie jednak nie znaleziono na to większych dowodów oprócz nagranej rozmowy z numerem 911, kiedy w oddali słychać jakieś inne osoby. 5. Corey McKeough. Mężczyzna był szanowanym pracownikiem Królewskich Sił Lotniczych, kiedy 24 września 2016 roku udał się na kilka drinków ze znajomymi w Wielkiej Brytanii. Ochrona klubu, w którym się znajdował, poprosiła go o opuszczenie miejsca ze względu na stan jego głębokiej nietrzeźwości, w którym się znajdował. Udał się wtedy do swojej ulubionej restauracji, a około godziny 4 nagranie z miastowych kamer ukazuje Coriego, który zasnął pod niezidentyfikowanym zakładem. Kolejne nagranie pokazuje mężczyznę wędrującego po ulicach, gdzie widziano go po raz ostatni. 26 września, kiedy nie pojawił się w pracy, oficjalnie uznano go za zaginionego. Policja ustaliła, że telefon mężczyzny przemieścił się 19 km w ciągu 28 minut, co jest niemożliwe do pokonania piechotą w tak krótkim czasie. Śledczy, sprawdzając drogę, którą się poruszał, określili, że tą samą drogą jeździ śmieciarka. Jego telefon został wyłączony lub uległ zniszczeniu około godziny 8 rano. Ostatnio widziano mężczyznę, który szedł w stronę, gdzie znajdowały się śmietniki, co wskazuje na to, że mógł zasnąć w jednym z nich lub został wywieziony, gdy śmieciarka przyjechała zabrać śmieci. To tłumaczyłoby jego szybkie przemieszczanie się, co oznaczałoby, że został zabity przez zniszczarkę odpadów, kiedy te były wywożone. Miliony funtów zostały przeznaczone na poszukiwanie jego DNA w odpadach, jednak nigdy nie udało się nikomu tego odnaleźć i oficjalnie stwierdzić, że tak właśnie zginął ten człowiek. 4. Logan Schindelman. Mężczyzna pochodził z Ameryki i tajemniczo zaginął 19 maja 2016 roku, więc można powiedzieć, że zdarzenie jest dosyć świeże. Nastolatek był bardzo dobrym uczniem i nigdy nie wpadał w jakieś większe kłopoty. Był wychowywany przez babcię i starszą przyrodnią siostrę, lecz często też spędzał czas ze swoim ojcem. Logan nie miał łatwego życia, wychowując się bez matki. Nie ukończył studiów, bo stwierdził, że to nie dla niego. Próbował zarobić w różnych dorywczych pracach, a pewnego dnia przed wyjściem z domu odbył poważną rozmowę ze swoją babcią. Oświadczył jej, że nie jest zadowolony ze swojego życia i że coś go niepokoi. Tego ranka wydał się swojej babci całkiem inny niż zawsze. Mieli kontynuować rozmowę po tym, jak obydwoje wrócą z pracy. Chłopak natomiast już nigdy nie wrócił do domu. Gdy następnego poranka nadal nie dawał znaku życia, babcia zgłosiła jego zaginięcie. Policja rozpoczęła śledztwo, które donosło, że samochód chłopaka został zabrany. 20 maja, dzień po tym jak zaginął. W środku były torby z zakupami, telefon i portfel z dokumentami Logana. Przeszukano cały teren, gdzie chłopak mógł się znajdować, ale nie trafiono na żaden trop. Jego bliscy mają nadzieję, że chłopak postanowił po prostu zmienić swoje życie i wyjechał bez słowa, szczególnie że jego profil na Facebooku został zaktualizowany tydzień po jego zaginięciu, dodając lokalizację lotnisko Olimpia. Nikt jednak tak naprawdę nie jest pewny, co stało się z chłopakiem. 3.
Yingying Zhang. 9 czerwca 2017 roku ta młoda dziewczyna podróżowała autobusem do kompleksu apartamentowego, w którym planowała podpisać umowę o najem. Uczennicy jednak nie udało się dotrzeć na miejsce na czas, ponieważ autobus się spóźniał. Nagranie z CCTV ukazuje, jak przez około minutę rozmawia z kierowcą jakiegoś czarnego samochodu, a następnie do niego wsiada. Od tego czasu jej już nie widziano. Koło godziny 14:30 agent nieruchomości napisał do niej wiadomość z zapytaniem o aktualność spotkania, jednak ta już mu nie odpisała. Współlokatorka uczennicy poinformowała profesora z uczelni, że dziewczyna nadal nie wróciła do kampusu. Ten zaniepokojony poinformował o tym policję, która w krótkim czasie zlokalizowała 18 samochodów podobnych do tego, do którego wchodziła dziewczyna. Jeden z pojazdów był zarejestrowany na byłego doktoranta, a przeszukanie go pokazało, że miejsce pasażera zostało dokładniej wyczyszczone niż każde inne w aucie. Ten fakt doprowadził do przesłuchania, gdzie mężczyzna przyznał się, że podwoził dziewczynę, ale trwało to tylko moment, bo kiedy skręcił w złą uliczkę, ta kazała mu się zatrzymać i wysiadła z auta. Mężczyzna został aresztowany po wyjawieniu tego faktu, a funkcjonariusze skonfiskowali mu laptopa i telefon. Odkryto w nich wyszukiwania takie jak porwanie 101 czy fetysze seksualne. Policja twierdzi, że znalazła też nagrania, jak Azjatka stawia pewien opór wobec mężczyzny, jednak nigdy ich nie ujawniono. Do tej pory nikt nie jest pewny, czy były doktorant miał coś wspólnego z zaginięciem dziewczyny. Nie wiadomo też, czy ona żyje, czy nie, ponieważ jej ciało nigdy nie zostało odnalezione. 2. Tammy Kingery. Tammy była pielęgniarką w lokalnym domu opieki. Prowadziła stosunkowo idealne życie, miała swój krąg najbliższych przyjaciół, męża i dwójkę dzieci oraz dobrą pracę. Jednak nie wszystko chyba było tak perfekcyjnie. Jej przyjaciele twierdzili, że związek małżeński kobiety był dość napięty, ciągłe romanse i epizody depresji, w tym nawet próby samobójcze. 20 września o 7 rano kobieta wyszła do pracy, a kiedy dotarła, jej współpracownicy od razu zauważyli, że nie zachowuje się tak jak zawsze i jest czymś ewidentnie zmartwiona. Kazali jej odpocząć, więc ta zadzwoniła po męża i pojechała do domu. Mężczyzna około 10 wyszedł z domu, zabierając ze sobą dwóch synów, a kiedy już wrócili, zauważył na stole ręcznie napisaną notatkę, która mówiła, że Tammy wyszła się przejść i niedługo wróci. Park od razu czuł, że coś jest nie tak. Kiedy do 14 kobieta nie wracała, skontaktował się z policją i zaczęli poszukiwania. Na ich posesji nie udało się znaleźć nic nadzwyczajnego, oprócz tego, że kobieta nie wzięła ze sobą telefonu, torebki czy kluczy. Zrozumiane było, że kobieta nie miała dostępu do samochodu, więc musiała się udać gdzieś pieszo. Psy policyjne nie były w stanie wywęszyć jej zapachu w pobliskim lesie. Znaleziono tam jedynie starą szopę z pochowanym psem i ani śladu po Tammy. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, gdzie kobieta przebywa oraz czy w ogóle żyje. 1. Sombath Somphone. Przez ponad 20 lat Sombath Somphone był szanowaną figurą międzynarodową. Pomagał stworzyć nowe metody zrównoważonego rolnictwa i praktyk rolniczych, ucząc studentów, jak ważne jest ekologiczne życie. Odkąd wrócił do Laos po wojnie wietnamskiej, Sombath otrzymał wiele nagród i wiele wyróżnień za jego pracę, by polepszyć jakość życia na całym świecie.
Udało mu się także trzymać z dala od polityki przez całą karierę, dzięki czemu przemawiał do szerokiej publiczności. Wieczorem 15 grudnia 2012 roku Sombat jechał swoim jeepem przez Wientianę, kiedy zatrzymała go policja. Funkcjonariusze podeszli do niego i chwilę z nim rozmawiali. Sombat kolejnie wysiadł ze swojego jeepa i dołączył do policjantów. Minęło kilka sekund, zanim pojawił się mężczyzna na motorze ubrany na czarno i w pośpiechu dołączył do rozmowy. Mężczyzna wsiadł do jeepa i odjechał. Niedługo po tym pojawił się drugi mężczyzna czekający na coś. Po chwili podjechał pick-up, do którego wsiadł czekający mężczyzna i dwoje innych ludzi. Jednym z tych ludzi był Sombat. Pojawił się też kolejny mężczyzna na motorze, który rozmawiał z policjantami, zanim wystrzelił kilka magazynków amunicji. Pick-up odjechał. Policjanci w tym czasie przyglądali się opuszczonemu motocyklowi. Jeden z mężczyzn wrócił na miejsce i pozbył się opuszczonego pojazdu. Był to ostatni raz, kiedy Sombat był widziany. Wkrótce po tym, jak zostało wypuszczone nagranie CCTV, rząd oznajmił, że nie miał nic wspólnego z zaginięciem Sombata. Jednak to nie przekonało zagranicznych urzędników. Politycy tacy jak Hillary Clinton i John Kerry wyrazili swoje obawy na temat dobra Sombata. Nie byli zadowoleni ze środków, których użyto do znalezienia polityka. Nagranie CCTV nie było oficjalnie dostępne publicznie, nie ogłoszono żadnego szczególnego dochodzenia w sprawie tego nagrania i pozostały tylko spekulacje, dlaczego policja interesowała się Sombatem i czy faktycznie byli to policjanci.